Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam wyjątkową zabawkę naszego mistrza świata W R C dwa Challenger, Kajetana Kajetanowicza.
Panie Damianie, co tu się podziało?
Uh, I don't know. Maluch napędzany silnikiem Suzuki G S X R o mocy prawie dwustu koni. Pokażę Wam dzisiaj, jak jest zbudowany, zaglądniemy w jego zakamarki, e, pokażę Wam wykres z hamowni, zważymy go, później odpalimy, wsiądziemy i pojeździmy po torze. A my znajdujemy się na torze szkoleniowym Motopark w Krakowie, gdzie w bezpiecznych warunkach będziemy mogli szybko to auto przetestować. Ale zanim to nastąpi, oddaję głos jego właścicielowi. Kajetan, proszę bardzo.
Cześć Damian, cześć Kazik i cześć wszystkim widzom. Przekazuję na Wasze ręce jednego z moich sterydowców. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, że nie rozkręcicie mi go za bardzo, <laughs> chociaż nie mam nic do ukrycia. Sprawdzajcie, testujcie, miejcie fun. No i czekam na Wasze opinie. To jest bardzo ważne dla mnie, taki feedback, jak Wam się tym autem jeździ, bo mi oczywiście super.
Słuchajcie, najważniejsza rzecz, od której zaczniemy, to przód tego malucha. Chociaż nie najważniejsza, najważniejsza to silnik. Ale zobaczcie sobie na wyprofilowanie tej maski. Normalnie w maluchu maska idzie mniej więcej tak i tutaj mamy taki większy garb. Tu ona została przycięta, że jest prawie płaska, ale zobaczcie, jak jest świetnie spasowana. Powiem Wam, że normalne maski nie są tak spasowane jak ta przycięta i to jest bardzo fajny pomysł, żeby obniżyć tą maskę tutaj, no i mimo wszystko zredukować trochę ten opór, który mamy tutaj z przodu w maluchu. Zaglądniemy na początku do bagażnika. Bagażnika, jeżeli możemy to na, na, bagażnikiem nazwać, czyli tam, gdzie jest umiejscowiona chłodnica i bak paliwa. Ale zapraszam też Kazimierza, który jest ze mną, pomoże mi tutaj z maską i innymi rzeczami. Jeżeli chodzi o przód tego samochodu, mamy tutaj pierwszy wlot, drugi wlot. Mamy tutaj chłodnicę ustawioną. Chłodnica jest dosyć cienka, ale jest sporych rozmiarów. Zmieniona została tutaj podłoga. Zazwyczaj w wyścigówkach zostaje wycięty ten fragment. Normalnie w maluchu on jest gdzieś dotąd, tak? Tutaj jest on wycięty, ale my w Polsce z reguły zostawiamy wycięty także dół. Tutaj ten dół jest zabudowany, co też powoduje, że to powietrze wlatując z przodu leci do góry i wylatuje przez te dwa otwory w masce, kierując cały strumień nad samochód.
Co więcej możemy tu zobaczyć, mamy zmienione kielichy, prawdopodobnie jakiś MacPherson. Mamy rozpórkę tych MacPhersonów, są zastrzały od klatki. Jest bezpieczny zbiornik paliwa, pompa paliwa, wszystko ma swój bezpieczniczek na miejscu, także od pompy paliwa wygląda, że jest tutaj bezpiecznik, od wentylatora bezpiecznik mamy tutaj. Mamy też taki prosty pedal box zrobiony na bazie w zasadzie seryjnej pompy, natomiast całkiem sprawnie to działa. Mamy też oczywiście, jak to w bisie, bo to tak naprawdę jest bis, mamy przekładnię kierowniczą listwową. Wszystko tutaj jest zabudowane w związku właśnie z tą przerobioną podłogą. Bardzo sprytne zagranie według mnie, bo mamy więcej tutaj miejsca takiego na różne dodatkowe rzeczy.
Powiem Ci, że bardzo to rozwiązanie mi się podoba, że masz tu właśnie, tak jak powiedziałeś, dużo więcej miejsca, możesz ładnie poprowadzić te węże i masz dostęp do tak naprawdę wszystkich rzeczy, więc serwisowanie takiego samochodu jest dużo łatwiejsze w tym przypadku. To nas czeka chyba w naszym, taka zmiana drobna. Dobra, słuchajcie, przechodzimy dalej, przejdziemy sobie przez całe nadwozie. E, środek zostawimy na koniec, zostawimy środek przed jazdami, a przejdziemy teraz do najważniejszej rzeczy w tym samochodzie, czyli serca tego auta. Pokażemy silnik.
Tak, tak. Fantastyczny motocyklowy silnik. Litr pojemności, dwieście koni, chyba możemy już to zdradzić.
Tak, zdradzimy dwieście koni i w tym momencie wrzucamy Wam wykres z hamowni, który Kajto dostarczył specjalnie, żebyście sobie zobaczyli. Uwaga, wykres.
Silnik to jest jednostka Suzuki G S X R tysiąc. Praktycznie seryjny, e, zmieniony sterownik silnika, dołożony quick shifter, razem z airboxem, wszystko wepchnięte jak najbardziej do przodu, co powinno dać pozytywny rozkład mas. Zasysy powietrza do airboxa z bocznych szybek, z tych śmiesznych uszów Gucia, można by powiedzieć. Poza tym wyspawana rama, wpakowane też zrobione MacPhersony, rozpóreczki, zastrzały do klatki, customowe wahacze, zwrotnice.
Zaraz przejdziemy dalej do napędu, natomiast powiedziałeś odnośnie tych uszu, które zasysają powietrze. Powiedz mi, bo my w naszym projekcie Hayabusy, Hayabusa, Hayabusa mamy doładowanie dynamiczne, tak, powyżej pewnej prędkości. Czy w G S X R też coś takiego występuje?
Praktycznie każdy motocykl już od lat dziewięćdziesiątych wykorzystuje zjawisko doładowania dynamicznego. Jest to no, bardzo proste e, doładowanie, które można uzyskać za darmo praktycznie, po prostu jadąc. Im szybciej jedziesz, tym szybciej jedziesz.
No my zazwyczaj w motocyklu zasysamy to powietrze z przodu, więc jest to ciśnienie wytwarzane, ale powiedz mi, czy w takim przypadku, montując tak te uszy, które tutaj mamy, jesteśmy w stanie uzyskać takie ciśnienie? Raczej chyba...
A raczej nie, ale zawsze coś, zawsze jest to dopływ świeżego powietrza.
Dokładnie. No więc tak, wypluło prawie dwieście koni, więc myślę, że fajny wynik, jak taka zdrowa jednostka.
E, jeżeli chodzi o przeniesienie napędu, mamy łańcuch, tak? Jest to zastosowany łańcuch. E, nie wiem, czy uda nam się pokazać. Spróbujemy zaraz przez kratkę pokazać, jak ten łańcuch napędza tą tylną ośkę. E, nie wiemy dokładnie, jakie tam jest spięcie, e, ale będziemy testować.
Nie wiem, zębatka jest duża, miejmy nadzieję, że nie za szybko, ale mocno.
E, normalnie w motocyklu na pierwszym biegu to jest ponad sto pięćdziesiąt na godzinę. Tutaj musiała zostać zastosowana większa zębatka, no bo takiej prędkości no, nie potrzebujemy tak naprawdę takich sprzętów.
A raczej nie. Tutaj
W górach się tak do, pewnie do dwustu gdzieś tak. E,
zależy od trasy, ale dwieście pięćdziesiąt to by było już tak
mocno. Czyli dokładnie, no tak naprawdę powinniśmy przygotować pod tor, pod trasę, e, tak samo jak geometrię i inne rzeczy się z reguły ustawia. Dobra, słuchajcie, no myślę, że o silniku tyle. Pokażemy wam jeszcze, e, tutaj jest chłodnica z boku, nie wiem, czy to, to pokazywaliśmy, chyba nie. Mamy chłodnicę z oleju z boku, która też ma dopływ świeżego powietrza, bo mamy te wloty boczne, które zaraz wam pokażę. Dobra, słuchajcie, udało nam się, właściwie Kazimierz przyniósł śrubokręt i odkręcił tutaj troszeczkę samochodu Kajetana, ale myślę, że Kajetan nie będzie miał z tym problemu, bo powiedział: Damian, pokażcie wszystko, żeby wszyscy wiedzieli, jak to jest. Jeżeli ktoś jest ciekawy, nie mam przed wami żadnych tajemnic. Także możecie sobie dokładnie zobaczyć. Jezu, ta zębatka jest strasznie duża.
gigantyczna. Taka do stantu chyba.
Chyba tak, no powiem ci, że jest, jest bardzo duża. E, faktycznie, na początku ja myślałem, że to jest sztywna ośka, ale to już sztywna, to, to nie jest sztywna ośka. Mamy tutaj spięcie, ale nie wiem, jak to jest spięcie, na ile procent. E, wydaje mi się, że dość sporo. Jak...
Blisko może to być też.
Mhm. No to takie coś pewnie tam we Włoszech montują i to jest pewnie jakieś rodzime rozwiązanie, prawda? My na przykład stosujemy w naszej Hayabusie, która będzie Quaifa, e, który napędza, który jest montowany w radikalach.
Tak. Też jest dedykowany pod właśnie motocyklowe silniki w samochodach. Jest zamknięta obudowa i jest to torsen.
Możecie sobie zobaczyć też wahacze, jak zostały wykonane. Mamy tutaj tak, takie, takie sanki zrobione, prawda? Czyli e, na tych sankach jest zamocowany silnik, jest e, zamocowany napęd i są zamontowane wahacze, czyli de facto no, one są przyspawane akurat do nadwozia, ale można by było zrobić to na śrubach i ten cały taki osprzęt, e, że tak powiem, napędowy mógłby wyjeżdżać dołem, nie? Podnosilibyśmy budę i by zostawał.
No to ja nie wiem właśnie, czy tak nie jest ta taka dodatkowa mniejsza rama. Tutaj ta główna rama, sanki są wyspawane na stałe, natomiast ta mniejsza rama, gdzie e, przykręcany jest sam silnik, na sztywno oczywiście do tej ramy, jest odkręcany i którąś
Tak, ale ja myślę, że mamy tak, tutaj mamy ten pałąk przykręcany na śrubach, więc on pewnie zostaje wykręcony, wyciągnięty, odkręcamy wtedy e, tą małą ramę, co mówiłeś, i silnik musiałby wyjść tędy.
raczej do, właśnie do góry.
No.
Słuchajcie, zaraz zasiądę w tym kubełku i pojeździmy po torze. Usłyszycie też dźwięk, więc wiem, że na to czekacie, ale chciałem wam pokazać środek jeszcze tego e, maluszka. Mamy licznik Suzuki G S X R. Ten licznik zapewnia nam właściwie wszystko, nic więcej nie potrzebujemy. Mamy tutaj panel. Musimy oczywiście przełącznik tutaj e, przełączyć, podnieść tą klapkę, włączyć e, pompę paliwa, naciskamy przycisk i odpalamy ten samochód. Jeżeli chodzi, troszeczkę tutaj zejdziemy o dół, mamy zrobionego pedal boxa, który znajduje się tutaj. Tutaj w tym miejscu, po lewej stronie, jak w Porsche, <laughs> mamy stacyjkę, którą musimy oczywiście przekręcić, żeby włączyć zapłon. E, przechodzimy tutaj, mamy lewarek zmiany biegów, czyli biegi do przodu, do tyłu. Jest to taka, ja nazywam to z Kazimierzem ubogą sekwencją w samochodzie, no bo jest silnik motocyklowy, który, w którym biegi zmieniamy góra-dół. Obok mamy ręczny, hydrauliczny, a no co pomaga, chociaż myślę, że i tak z uślizgiem nie będzie problemu, ale pomaga w jakichś ciasnych nawrotach, żeby podciąć tą tylną ośkę. No myślę, że z wnętrza za bardzo więcej nie mamy do pokazania. Drzwi oczywiście są lekkie, karbonowe. Są tutaj takie zrobione tasiemki, żeby te drzwi za szeroko się nie otworzyły, no bo one są e, lekkie, a lekkie to nie znaczy bardzo trwałe. E, ja ubieram rękawice i startujemy trochę tym autem poszaleć. Dobra, słuchajcie, ale zanim wyjedziemy na tor, postanowiliśmy być bardzo rzetelni i przywieźliśmy własne wagi. Wagi będą e, tutaj przygotowane i rozłożone. O, właściwie już są, tak.
Już rozłożone.
E, wepchniemy malucha, sprawdzimy, ile waży, żeby wam podać dokładną jego wagę. No to co? Sprawdzamy.
Czekaj, włączymy.
Totalna waga, czyli sześćset czterdzieści dwa kilogramy. Jeżeli chodzi o rozkład,
Bardzo ładnie. Lewy tył dwadzieścia osiem procent, prawy tył dwadzieścia siedem procent.
przód mamy po dwadzieścia. Ale słuchajcie, tutaj może być troszkę więcej z tej strony, ponieważ jest lekki skos tutaj na posadce. No ale patrzymy, chodzi nam o całość. sześćset czterdzieści jeden kilogramów pełnym bakiem, bez kierowcy. Tak, dokładnie. No to co? Możemy przejść do najważniejszej części tego dnia.
Back, back, keep bringing it back, back, back.
Powiem wam, że jazda tym samochodem jest niesamowita. To auto ma zdecydowanie włoski temperament, pomimo tego, że jego sercem jest japońska jednostka. Auto rządzi się swoimi prawami, dyktuje, jak mam jechać, szczególnie w taką pogodę, kiedy jest mokro, a ja jestem na slikach. Na slikach jestem dlatego, to była moja decyzja, bo chcieliśmy dla was jak najszybciej nagrać odcinek, natomiast mieliśmy do dyspozycji opony deszczowe, tylko brakło jednego dnia, żebym po nie pojechał. Ale udało się, zabawa była przednia, na tym torze po prostu wybawiliśmy się niesamowicie. Ja wiem, że musimy szybko skończyć nasze projekty a, i oddać je w ręce specjalisty, więc e, siedzenia dla ciebie szykujemy. Dzięki za wypożyczenie zabawki i niesamowite przeżycie. Dzięki.